Czy królowa polskiego fitnessu ukrywa mroczną przeszłość? Czy może jej perfekcyjny wizerunek właśnie pękł jak bańka mydlana? To miał być wieczór triumfu na gali Mistrzów Sportu, a skończyło się wizerunkową katastrofą i falą domysłów. Anna Lewandowska, kobieta, która ma odpowiedź na wszystko, nagle zamarła i zaczęła bełkotać przy prostym pytaniu o studniówkę. Ona nie wie, co odpowiedzieć, te słowa to oskarżenie, które brzmi dziś w całym internecie. Czy milionerka kłamie w sprawie swojej edukacji? A może w ogóle nie była na balu maturalnym, bo chodziła do zawodówki? Zobaczcie moment, w którym maska idealnej Ani spadła z hukiem, odsłaniając zagubienie i panikę. Gala Mistrzów Sportu to wydarzenie, gdzie każdy uśmiech jest wyćwiczony, a każde słowo przemyślane. Anna Lewandowska, odbierając w imieniu Roberta prestiżową nagrodę czempiona stulecia, błyszczała w różowej kreacji, sprawiając wrażenie posągowej i niedostępnej. Jednak wystarczyła jedna chwila, jeden nieoczekiwany moment w rozmowie z reporterką Kozaczka, by ten idealny obraz legł w gruzach. Pytanie było banalne, wręcz szkolne. Jak wspominasz swoją studniówkę? Reakcja żony najlepszego piłkarza świata? Szokująca dezorientacja, uciekający wzrok i odpowiedź, która brzmiała jak wygenerowana przez uszkodzony procesor. Ojej! Studniówka? No, na pewno to jest ważne wydarzenie dla młodzieży. Na pewno studniówki kiedyś były zupełnie inne niż teraz. Ciężko mi powiedzieć, ale dobre pytanie, wydukała Lewandowska. Co tu się właściwie wydarzyło? Ciężko mi powiedzieć? Jak można nie pamiętać własnej studniówki? To jedno z najważniejszych wydarzeń w życiu każdego nastolatka. Pierwszy dorosły bal, polonez, wybór sukni, partnera. Każdy z nas ma jakieś wspomnienie dobre, złe, śmieszne, ale konkretne. Tymczasem Anna mówi o ważnym wydarzeniu dla młodzieży, jakby cytowała definicję z Wikipedii, dystansując się od tematu tak bardzo, jak to tylko możliwe. To brzmiało, jakby mówiła o czymś, czego nigdy nie doświadczyła. Czy to amnezja, czy paniczna próba ukrycia prawdy? Dlaczego, zapytana o własne przeżycia, uciekła w ogólniki o młodzieży? To zachowanie włączyło czerwoną lampkę tysięcy internautów, którzy natychmiast zwęszyli spisek. Sieć wrze od teorii, a jedna jest bardziej sensacyjna od drugiej. Czyżby Anna Lewandowska w ogóle nie miała studniówki?
Internauci bezlitośnie punktują jej zmieszanie, sugerując, że królowa może mieć braki w edukacji, o których wolałaby nie mówić głośno w towarzystwie śmietanki towarzyskiej. Może nie miała studniówki albo na niej nie była, pewnie nie była w klasie maturalnej. Jeśli chodziła do zawodówki, to tam nie ma studniówki, więc nie wie, co odpowiedzieć. Ona jest po zawodówce, czytamy w brutalnych komentarzach. Czy to możliwe, że ikona sukcesu, autorka książek i trenerka wszystkich Polek, wstydzi się swojej przeszłości edukacyjnej? Czy zagubienie w pytaniu to dowód na to, że została przyłapana na kłamstwie lub niewygodnym fakcie, który nie pasuje do jej luksusowego życia w Barcelonie? A może powód jest jeszcze mroczniejszy? Może studniówka Anny Lewandowskiej była traumą, o której chce zapomnieć? Może nie została zaproszona, może stało się tam coś, co wyparła z pamięci? Jej nerwowe oczywiście na pytanie, czy wspomina ją dobrze, brzmiało nieszczerze i wymuszenie. To była klasyczna ucieczka, zamknięcie tematu, byle tylko dziennikarka nie drążyła dalej. Ale mleko się rozlało. Widzowie zobaczyli Annę, jakiej nie znali, niepewną, plączącą się w zeznaniach, pozbawioną kontroli. To nie była boska, to była przerażona dziewczyna, która została zdemaskowana. Niektórzy próbują jej bronić, twierdząc, że hałas na gali mógł ją rozproszyć. Jakby nie dosłyszała pytania, piszą naiwni. Ale spójrzmy prawdzie w oczy. Anna Lewandowska to medialny cyborg, zaprawiony w bojach na ściankach. Ona słyszy każde pytanie i zazwyczaj ma gotową ripostę. Tutaj zawiodła. Tutaj coś pękło. Jej mowa ciała krzyczała: nie pytaj mnie o to. Nie chcę tam wracać. To dziwne zagubienie jest bardziej wymowne niż tysiąc słów. Czy milionerka, która kreuje się na wzór cnót wszelakich, ma w życiorysie białe plamy, których boi się jak ognia? Czy jej biografia została wylukrowana na potrzeby mediów, a proste pytanie o szkołę średnią obnażyło fałsz? To nagranie to dowód na to, że nawet najlepiej wyreżyserowane życie ma swoje rysy. Anna Lewandowska gubi się w zeznaniach na temat własnej młodości. Dlaczego? Co ukrywa? A co wy o tym myślicie? Czy reakcja Anny Lewandowskiej jest dla was podejrzana? Czy wierzycie w teorię internautów o zawodówce lub braku studniówki? Dlaczego tak proste pytanie wywołało taką panikę? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Jeśli uważacie, że gwiazdy powinny być szczere w każdej kwestii, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Tutaj nie boimy się zadawać trudnych pytań. Dziękujemy, że jesteście z nami.